Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku serii Kim jest? W dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie Lori, czyli najlepszą matkę w postapokaliptycznym świecie, która nie wie, gdzie jest jej syn.
Carl? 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 Carl. Carl? Carl. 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 Carl.
Jeśli odcinek wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i w komentarzach napisać swoją propozycję postaci do następnego odcinka. Oczywiście na początku przedstawię wam wersję komiksową tej postaci, a następnie przejdziemy do Lori z serialu. Przed apokalipsą Lori była przyjaciółką brata Ricka, Jeffreya. Jeśli nie wiecie, kim jest ta postać, zapraszam do odcinka. Kliknijcie wiadomość w karcie. Jeffrey zaprosił Lori na imprezę sylwestrową w koledżu, gdzie poznała Ricka, który studiował administrację policyjną. Dwójka bohaterów oczywiście się w sobie od razu zakochała. Lori rzuciła pierwszy rok studiów artystycznych i zaczęła poważną relację miłosną z naszym szeryfem. Rick i Lori pobrali się i mieli syna Karla. Żyli przeciętnym życiem w Scientia w stanie Kentucky. Lori była gospodynią domową, a Rick pracował jako zastępca szeryfa. Podczas wybuchu epidemii Lori zabrała Karla wraz z najlepszym przyjacielem Ricka, Shane'em, do bezpiecznego miejsca w Atlancie, gdzie mieszkali jej rodzice. Lori była silną, bezinteresowną, niezależną i emocjonalną kobietą, która czasem okazywała się być trochę trudna i wymagająca. Uważając, że jej mąż jest martwy, że świat dobiega ku końcowi, Lori starała się chronić Karla przed brutalnością nowego świata. Kobieta stała się bardzo wrażliwa i samotna. W tym czasie zaczęła relację miłosną z Shane'em, najlepszym przyjacielem Ricka, co dawało jej cel w życiu. Kiedy w końcu Rick wrócił, Lori była przepełniona szczęściem, jak i skrajnym poczuciem winy. Została rozdarta pomiędzy jej mężem a Shane'em, zdając sobie sprawę, że ich dwoje byli niezbędni dla jej przetrwania. Jednak jej działania nieustannie wpłynęły na Ricka i Shane'a. Shane starał się wrócić do Lori, która go ignorowała. Shane staje się oburzony, gdy widzi, jak Rick zapewnia Lori fizyczne, jak i psychiczne bezpieczeństwo. Jej niechęć do niego popycha mężczyznę na krawędź i ostatecznie doprowadza do jego śmierci. Przy spokojnej sytuacji na farmie Lori odkrywa, że jest w ciąży i że Shane jest ojcem dziecka. Walczy o to, by pozostać silna zarówno dla swojej rodziny, jak i dla reszty grupy. Carol oferuje jej pomoc, co pomaga jej zachować bardziej pozytywny sposób myślenia. Po stracie bezpiecznego miejsca na farmie Hershela, Lori i pozostali ocaleni szybko odnajdują więzienie i się w nim osiedlają, próbując odbudować swoje życie. W miarę zbliżającego się terminu porodu, Lori odczuwa bardziej fizyczny i emocjonalny ból. Ona i Carol stają się bliskimi przyjaciółkami i udzielają sobie nawzajem wsparcia. Pomimo bezpiecznego schronienia, w którym żyją, wciąż pozostaje ostrożna i nieufna wobec kilku więźniów, którzy się wciąż ukrywają.
Największą różnicą między jej komiksową a serialową wersją jest jej śmierć. W komiksie Lori przeżyła poród i mogła nacieszyć się swoim nowym dzieckiem, lecz podczas ataku gubernatora na więzienie, podczas ucieczki Lori ze swoim dzieckiem zostaje rozstrzelona. W serialu Lori umiera podczas porodu, a jej dziecko żyje do dnia obecnego. Dziękuję za obejrzenie odcinka i jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego.